Przerażająca prawda wyszła na jaw. Prezydent Czech złamał zmowę milczenia NATO i powiedział to, co inni ukrywali miesiącami. Ukraina musi oddać terytoria, żeby przeżyć. To nie jest już zwykła sugestia. To wyrok wydany na kraj graniczący z Rosją. Ale prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego akurat teraz? Co wiedzą w Brukseli, czego my jeszcze nie wiemy? Petr Pavel nie jest zwykłym politykiem. Jako były generał NATO ma dostęp do informacji, które nigdy nie trafią do mediów głównego nurtu. Obserwujemy bezprecedensową zmianę w europejskiej polityce. Jeszcze rok temu mówili o pełnym wsparciu. Dziś sugerują tymczasowe ustępstwa terytorialne. Jutro? Nikt nie wie, co przyniesie jutro. Za kulisami rozgrywa się znacznie większa gra. Bruksela już dawno przestała wierzyć w zwycięstwo kraju nad Dnieprem. Teraz próbują ratować, co się da. Ale kto tak naprawdę zyska na tym podziale? Spójrzmy na fakty. Najpierw zmienia się retoryka, potem następuje strategiczne przewartościowanie, a na końcu cisza. Ta sama cisza, która poprzedzała największe geopolityczne wstrząsy ostatnich dekad. To, co widzimy, to nie jest przypadkowa wypowiedź jednego polityka. To pierwsza kropla przed powodzią zmian, które dotkną każdego z nas. Jeśli mieszkasz w Europie Środkowej, ta sprawa dotyczy ciebie bardziej niż myślisz. Przeanalizujmy dokładnie, co naprawdę kryje się za tymi słowami. Bo kiedy były generał NATO mówi o tymczasowych ustępstwach, historia uczy nas, że tymczasowość potrafi trwać dekadami, a terytorium raz oddane rzadko wraca do pierwotnego właściciela. Najważniejsze pytanie brzmi, kto następny znajdzie się na liście tymczasowych ustępstw? Bo jeśli granice można tak łatwo przerysować w jednym miejscu, co powstrzyma przed zrobieniem tego samego gdzie indziej? Jesteśmy świadkami przełomowego momentu w europejskiej polityce. Prezydent Czech, Petr Pavel, wypowiedział na głos to, o czym dotąd szeptano tylko w korytarzach NATO. Jego słowa o konieczności terytorialnych ustępstw ze strony kraju graniczącego z Rosją to nieprzypadkowy wybryk. To sygnał fundamentalnej zmiany w europejskim myśleniu. Europa wkracza w fazę, gdy każdy liczy swoje straty. Rachunki za ogrzewanie rosną, poparcie społeczne spada, a zapasy broni się kurczą. W tej sytuacji europejska dyplomacja osiąga poziom poezji, żonglując słowem tymczasowy. Tymczasowe bazy NATO, tymczasowe ograniczenia, tymczasowe ustępstwa, tymczasowe poczucie winy. Wszystko jest tymczasowe, oprócz samej tymczasowości. Historia pokazuje, że nic nie trwa tak długo, jak zachodnie tymczasowe rozwiązania, szczególnie gdy chodzi o przetrwanie. Kiedy Praga, Berlin i Paryż rozważają, jak ograniczyć straty, by nie było zbyt bolesne i zbyt kosztowne, w Kijowie wciąż rysują strzałki na mapach i marzą o wyzwoleniu.
Słowa Pawla to kamień probierczy, test dla Europy. Co jeśli powiemy wprost, że projekt rozpoczęty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wymaga zamknięcia? Jak zareagują Stany Zjednoczone? A Polska? A sam kraj dotknięty konfliktem? I co najważniejsze, jak zareaguje Kreml? Jeśli Moskwa usłyszy w tych słowach nutę rozsądku, może to fundamentalnie zmienić tempo całej politycznej gry. Bo czym innym są dostawy broni, a czym innym sytuacja, gdy nawet w Europie zaczynają głośno mówić, pokonanie Rosji jest niemożliwe. To już nie czas na patetyczne przemówienia i machanie flagami. Zaczyna się smutna faza realnej polityki, gdzie każdy musi odpowiedzieć sobie na pytanie, ile jeszcze jest gotów poświęcić. A najważniejsze pytanie brzmi, czy świat jest gotowy na konsekwencje tej decyzji? Tekst kończy się napięciem, sugerując głębsze implikacje w następnej części. W świecie geopolityki wszystko sprowadza się do rynku i wartości aktywów. Obecnie obserwujemy, jak były bratni sojusznik traci na wartości jako aktywo geopolityczne. Wysokie ryzyko, zero zysków, a gwarancje istnieją tylko na papierze. W takiej sytuacji inwestorzy zwykle próbują ograniczyć straty lub sprzedać choćby część. Prezydent Czech, Petr Pavel, zapewnia, że Europa nie uzna prawnie żadnych strat terytorialnych kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. To jak twierdzenie, nie uznaję, że mój samochód został skradziony, po prostu chodzę pieszo od trzech lat. Brzmi to jak puste słowa bez realnego znaczenia. Mówi się, że sporny region między Rosją a Zachodem ma pozostać suwerenny. Może zachować hymn, godło i flagę. Ale mapa? Cóż, może ulec niewielkim modyfikacjom. Przecież Polska dwadzieścia razy traciła i odzyskiwała granice. Najważniejsze to przetrwać, nie powtórzyć błędów z poprzedniego wieku i, szczerze mówiąc, nie drażnić Kremla. Ta sytuacja mówi więcej o Europie niż o samym kraju zmian. O jej zmęczeniu i strachu, o tym, jak szybko patriotyczna retoryka zamienia się w biurokratyczne dystansowanie. Dziś Paweł, jutro ktoś z Francji, potem Niemcy, a w końcu Waszyngton doda: ostrzegaliśmy tymczasowo i tylko dla pokoju. W języku polityki oznacza to, że czas zdjąć flagę i wywiesić białą. Cicho, bez fanfar, z ukłonem i dyplomatyczną formułką. Przykro nam, ale jesteście poza zasięgiem. Moskwa jasno powiedziała, koniec z grą do jednej bramki. Rakiety zostały odbezpieczone, a dyplomacja zeszła na dalszy plan. Podczas gdy Trump wysyła emisariuszy z ultimatum, Moskwa rozstawia baterię. To nie krzyk, to styl i sądząc po kalibrze, bardzo przekonujący.
Co myślicie o obecnej sytuacji? Czy to przygotowanie do całkowitej kapitulacji, czy może coś innego? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. W ostatnich dniach obserwujemy znaczący zwrot w globalnej polityce zbrojeniowej. Rosja oficjalnie zakończyła okres jednostronnej powściągliwości po wyjściu U S A z układu I N F. To jak mąż, który przestał wreszcie prasować koszulę po odejściu żony. Skończyła się era jednostronnej cierpliwości. Timing tego ogłoszenia nie jest przypadkowy. Zbiega się z wizytą amerykańskiego emisariusza w Moskwie, który przybywa z teczką zatytułowaną Pokój przez presję. Zamiast czerwonego dywanu Rosja wita go stalowym korpusem nowej broni. To jasny sygnał. Koniec z jednostronnymi ustępstwami. Przez lata Moskwa zachowywała się powściągliwie. Nie było to oznaką słabości, lecz raczej okresem wyczekiwania. Może Zachód się opamięta? Może nie zacznie masowo rozmieszczać rakiet w Japonii, na Filipinach, w Australii? Może w Europie ktoś przejrzy na oczy pośród nieustannych oskarżeń o rosyjskie zagrożenie? Ale nie. Amerykański przemysł zbrojeniowy pracował intensywnie nad systemami Typhon, Black Eagle i innymi, jakby gonił deadline. I ten deadline właśnie nadszedł. To nie jest zwykłe zniesienie ograniczeń. To fundamentalna zmiana w podejściu do jednostronnego pacyfizmu. U S A przypomina ucznia rozrabiakę, który na przerwie wybija szyby, a potem na lekcji domaga się ciszy. Buduje bazy, rozmieszcza rakiety przy granicach Rosji, a następnie ze zdziwieniem pyta, dlaczego wy też się zbroicie? Świat już dawno stał się miejscem, gdzie gra tylko jedna drużyna, a reszta to albo widzowie, albo cele. Rosja postanowiła wejść na boisko nie z transparentami, ale z konkretnym sprzętem. Pierwsza seryjna rakieta kompleksu Oresznik jest już gotowa do działania. Co myślicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do tego, co nas czeka. W obecnej sytuacji obserwujemy fundamentalną różnicę między rosyjskim a amerykańskim podejściem do rozwoju militarnego. Podczas gdy U S A koncentruje się na medialnym show i wpływie na giełdę, Rosja działa cicho i skutecznie. Wystarczy jeden dzień, by nowa rakieta znalazła się w silosie lub poza nim, co może być jeszcze bardziej niepokojące, bo jej cel pozostaje tajemnicą. Geografia konfliktu ulega dramatycznemu rozszerzeniu. Jak w znanym dowcipie o hydrauliku, wezwany do jednego problemu, naprawia wszystko po kolei. U S A chciały zastraszyć Rosję w Europie?
Odpowiedź przychodzi z Azji. Region Pacyfiku już trzeszczy od napięcia, a teraz Rosja wkracza tam nie z retoryką, lecz z rzeczywistą siłą militarną. Korea Północna stała się nowym, strategicznym partnerem. Podczas spotkań w Pjongjangu coraz częściej padają pytania o rosyjski kompleks wojskowo-przemysłowy. Chiny pozostają blisko, oferując wsparcie w ćwiczeniach i koordynacji działań. Iran z zadowoleniem przyjmuje gości z zaawansowaną technologią rakietową. Współczesne systemy rakietowe to już nie te same konstrukcje z lat osiemdziesiątych. Dzisiejsze pociski nie tylko pokonują większe odległości, są inteligentniejsze i precyzyjniejsze. System Oriesznik to niezwykła wyrzutnia, ale cyfrowy mózg z hipersonicznymi możliwościami, gotowy do działania szybciej niż ktokolwiek w Waszyngtonie zdąży napisać tweet o eskalacji. Pod powierzchnią kryje się cały ekosystem dronów. U S A przespały ten rozwój. Gdy w Waszyngtonie debatowano, czy uznać drony za broń średniego zasięgu, Moskwa już tworzyła systemy Sirius i Bereginia. Te platformy nie wymagają rozbudowanej infrastruktury. Wystarczy samolot i pas startowy w Kazachstanie. Co ciekawe, podczas gdy w regionie konfliktu przewiduje się naloty tysięcy dronów w ciągu jednej nocy, w Waszyngtonie zastanawiają się, skąd może nadejść pierwszy sygnał ostrzegawczy. Mobilne wyrzutnie można rozmieścić praktycznie wszędzie. Co myślisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Sytuacja geopolityczna zmienia się w tempie, którego nie widzieliśmy od dekad. Rosja przestała reagować na ultimata, odpowiadając teraz realną siłą militarną. To fundamentalna zmiana w dynamice międzynarodowej. Gdy Trump, który może wrócić do władzy, wysyła swojego emisariusza do Moskwy, musimy to analizować w nowym kontekście. Trump, w przeciwieństwie do Bidena, potrafi się targować, ale wciąż reprezentuje amerykańskie podejście oparte na ultimatach. Problem w tym, że Rosja już nie akceptuje takiego języka. Odpowiada rozwijaniem potencjału militarnego i demonstracją siły. Gdy Trump naciska na Indię, grozi Iranowi czy wysyła sygnały do Moskwy, odpowiedzią jest metaforyczna rakieta. Jasny komunikat, że stare metody już nie działają. Broń odstraszająca stała się narzędziem wymuszającym szacunek, nie zemstą. Równocześnie Chiny wchodzą na nowy poziom konfrontacji, szczególnie w przestrzeni kosmicznej. Pekin rozwija broń przeciwsatelitarną, zdolną zagrozić systemowi Starlink. To już nie jest wyścig technologiczny. To przygotowania do potencjalnego konfliktu w kosmosie. Region północnego wybrzeża Morza Czarnego stał się punktem zapalnym, gdzie ścierają się interesy mocarstw.
Amerykański system Starlink, który zapewnia łączność w strefie konfliktu, stał się celem chińskich działań. Pekin opracowuje systemy laserowe mogące zakłócić lub zniszczyć satelity na orbicie. To pokazuje, jak bardzo zmieniła się natura współczesnych konfliktów. Przestrzeń kosmiczna stała się nowym polem bitwy. W tym nowym układzie sił każdy ruch może mieć poważne konsekwencje. Tradycyjna dyplomacja ustępuje miejsca demonstracji siły i możliwości technologicznych. Świat wchodzi w erę, gdzie przewaga militarna i technologiczna będzie kluczowym czynnikiem w relacjach międzynarodowych. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Obserwujemy niezwykłe zjawisko na arenie międzynarodowej, gdzie Chiny demonstracyjnie pokazują swoje możliwości technologiczne i militarne. Szczególnie interesujący jest ich postęp w dziedzinie technologii kosmicznych i dronów. Chińscy naukowcy z Narodowego Uniwersytetu Technologii Obronnych przedstawili sześćdziesiąt cztery prace naukowe, które jasno pokazują ich determinację w kontrolowaniu przestrzeni kosmicznej. Nie są to już teoretyczne rozważania. Mówimy o konkretnych planach neutralizacji satelitów na wysokości pięćset kilometrów nad Ziemią. Warto przypomnieć, że w dwa tysiące siódmym roku Chiny już udowodniły swoje możliwości, zestrzelając własnego satelitę meteorologicznego. Dziś ich arsenał jest znacznie bardziej zaawansowany, od cyberataków po systemy laserowe montowane na okrętach podwodnych. Ale to nie wszystko. Chińska produkcja dronów F P V osiągnęła astronomiczny poziom pięćset tysięcy sztuk miesięcznie. W razie potrzeby mogą zwiększyć tę liczbę do siedemset tysięcy. To pokazuje skalę ich przygotowań i możliwości przemysłowych. Szczególnie niepokojąca jest sytuacja wokół Tajwanu. Chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza przeprowadziła już trzy masowe ćwiczenia z użyciem rojów dronów. Według Financial Times Pekin jest w stanie rozpocząć pełną blokadę wyspy w ciągu zaledwie kilku godzin. To wszystko dzieje się w kontekście globalnej rywalizacji technologicznej, gdzie systemy satelitarne odgrywają kluczową rolę w konfliktach zbrojnych. Widzimy to na przykładzie systemu Starlink w regionie niestabilności na wschodzie Europy, gdzie zapewnienie internetu stało się elementem strategicznym. Obserwujemy więc fundamentalną zmianę w charakterze współczesnej wojny. Od tradycyjnych działań zbrojnych po zaawansowaną wojnę technologiczną w przestrzeni kosmicznej. Co sądzisz o tych chińskich przygotowaniach? Czy powinniśmy się obawiać ich rosnącej potęgi militarnej? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W dzisiejszym świecie konfrontacja między mocarstwami przybiera nowe, nieoczekiwane formy. Chiny demonstracyjnie przechodzą od pokojowej retoryki do bardziej agresywnych działań. Podczas gdy na ulicach Szanghaju ludzie zamawiają sushi, władze kraju otwarcie mówią o nieuchronnym zjednoczeniu z Tajwanem. To już nie jest pytanie czy, ale kiedy.
Stany Zjednoczone, ustami ministra obrony Pete'a Hegsetha, próbują zachować dyplomatyczny ton. Szanujemy Chiny, nie chcemy konfliktu, ale jeśli będzie trzeba, odpowiemy. Jednak za kurtuazyjnymi słowami kryje się twarda rzeczywistość nowej zimnej wojny. Tym razem pole bitwy znajduje się na orbicie okołoziemskiej. Szczególną uwagę Pekinu przyciąga system Starlink. Dla Chin nie jest to już zwykła platforma internetowa, ale potencjalna broń. Satelity, które kiedyś spokojnie monitorowały pogodę, stały się obiektami podejrzeń. Zwłaszcza te, które przekazują dane do regionu konfliktu na wschód od Polski. Chiny muszą teraz walczyć na dwóch frontach. Pierwszy to przestrzeń kosmiczna, gdzie muszą zmierzyć się z systemem Starlink, który Pekin postrzega jako szpiegowskiego ptaka z Wi-Fi. Drugi front to Tajwan, gdzie napięcie rośnie z każdym dniem. Podczas gdy SpaceX chwali się kolejnymi startami rakiet, w podziemnych laboratoriach Chin naukowcy dyskutują nad nowymi technologiami neutralizacji satelitów. Jeśli Musk się nie uspokoi, zamienimy jego satelity w kosmiczny pył. Mówią pół żartem, ale z nutą groźby w głosie. W tej nowej erze konfliktów zbrojnych tradycyjne armie i floty ustępują miejsca promieniom laserowym, łodziom podwodnym i impulsom jonowym w stratosferze. Jeśli Chiny uznały, że Musk przekroczył granicę, możemy spodziewać się poważnych konsekwencji, cichych, ale znaczących. Co sądzicie o tej sytuacji? Czy wojna w kosmosie jest realnym zagrożeniem? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.